Tu profesor Dżoana. Klaudia Sochacka, Socha, dziękuję za nominację. Hot 16 Challenge. Wpłacamy pieniądze na walkę z koronawirusem. Pozdrawiam moją ukochaną szkołę ANAGRA, a przede wszystkim klasę pierwszą G. Dziękuję Noemi za zrobienie tej muzy. No to lecimy. Dla Anagry wszystkich ludzi życzeń moc i dobrych porad. Zostańcie kochani w domach, Anagry też przyjdzie pora. Każdym bawcie się promieniem, niech się serca wasze śmieją, światło góruje nad cieniem, bądźcie silni tą nadzieją. Kiedy w błękit nieba patrzę, mgły nie widzę z ostrym cieniem, wreszcie spotkać się w Anagrze naszym szczerym jest marzeniem. Wiosna niech rozkwita w duszach radosna i rozśpiewana, niech nic Sochy nie zagłusza, tego życzy wam Dżoana. Teraz nominacja. Chciałabym nominować dyrektora szkoły ANAGRA Franciszka Millera, dyrektora szkoły ANAGRA Marcina Urbańskiego, radnego Rady Miasta Łódź Damiana Raczkowskiego, nauczyciela języka angielskiego, śpiewającego Włocha Barnaba Bonatti.